Ktoś biegnie za nami! Ktoś biegnie za nami! O! Założę się, że na pewno znacie Shreka, tego zielonego ogra mieszkającego na bagnach, który tam potem poszedł uratować Fionę i nie będę spoilerował. Ale dzisiaj zagramy sobie w grę o Shreku. Tak jakby grę o Shreku, ponieważ Shrek niestety został zwolniony z tego, ponieważ były jakieś prawa autorskie i tak dalej, więc teraz powrócimy do hotelu Grega. Powrócimy? Pójdziemy do hotelu Grega. Spędzimy noce w hotelu Grega. Dobra, for some reason you have left your house. Z jakiegoś powodu opuściłeś swój dom i przeprowadziłeś się do nowego miasta. Niestety nie masz, niestety twoja nowa praca nie daje ci wystarczających pieniędzy, żeby kupić swoje nowe mieszkanie. Więc zdecydowałeś się spędzić 5 nocy w hotelu Grega. No kurde, to nawet wygląda jak Shrek, no. Widzicie tutaj Shrek, Greg, Shrek, Greg, Shrek, Greg. No tak. Więc może w nowej pracy będziecie stać na nowy dom. Będziesz mógł sobie pozwolić na zakup nowego domu. Naciśnij spację, żeby kontynuować? Pewnie. No kurde, no nie powiedzcie, że on nie wygląda jak Shrek, kurde. No całkowicie Shrek. Znaczy, wiecie, on wyglądał bardziej na Shreka, a teraz niestety jest Greg. Prawa autorskie. Ale mam jeszcze w zanadrzu drugą gierkę, w której tym razem będzie Shrek. Okej. Coś chyba jest tam narysowane, nie wiem. Ale porozmawiajmy sobie z Gregiem. Uch, hello there. Witam w hotelu Grega. Jak mogę ci pomóc? Hej! Czy mógłbym przenocować 5 nocy, proszę? Pewnie! Jest wolny pokój na pierwszym piętrze. No i tylko tyle? Powiedziałem, że jest wolny pokój na pierwszym piętrze. No dobra, nie będziemy cię denerwować. Co tutaj jest w ogóle w tym hotelu? No już widzę ten dziwny wiatrak, który się tak podejrzanie kręci. Ale coś tutaj na pewno jeszcze jest. Są liście, są zamknięte drzwi i są kolejne zamknięte drzwi. I cały czas się czuję obserwowany przez Grega. Tak, to tutaj. Tutaj Greg.
Okej, kolejny creep. Ej, ale tutaj coś się świeciło chyba. Nie, no tutaj na bank się coś... Ej! Dobra, ewidentnie jakieś tekstury nie działają i tak dalej. Może się potem dowiemy, co tam w ogóle jest. Bo widzę, że tam jakieś światełko jest, dobra. Ej, nie te... Osiołek! Jaki słodki osiołek! Co ten Greg ci zrobił? A, i też nie wiem, czy na samym początku widzieliście, ale było ostrzeżenie o tym, że będą głośne jumpscary, więc... Coś tam się... Coś tam było. Mamy obraz. Ej, widzicie to? Widzicie te uszy? Widzicie te uszy? To był Shrek. To jest przebrany Shrek. Szyrok. Kurczę. Ja pamiętam, jak sobie oglądałem. Jak oglądałem sobie... Nie wiem, czy YouTube Shorts, czy... Kurczę, to jest podejrzane. I była taka papuga, która została nauczona tak jakby słowa Shrek, tylko że ona zamiast Shrek mówiła Szyrok. I tak po prostu Szyrok, Szyrok. Okej, ewidentnie to jest nasz pokój, więc sobie może do niego wejdziemy. Przytulny pokoik, tutaj mamy kaloryferek, a tutaj półkę. Cudowny pokój. I drzwi się same zamknęły, okej. Najpierw muszę pójść do łazienki przed spaniem. Otwarte. Szafa. Kurde. Ajajaj. Ja coś czuję, że zaraz mi coś wybombi. No bo jak w tej grze było napisane, że będą ostre jumpscary, to... Kurde. I czy tutaj były jakieś schody na górę? Bo tak się teraz zastanawiam, że tutaj mogły być... Kurde, mogłyby być tutaj schody na górę, no bo widzicie w sumie, że jest jakaś taka plama. Halo, Gregu, osioł na swoim miejscu. Czy tutaj nic nas nie wystraszy? Witam pana Grega z powrotem. Excuse me, przepraszam, czy mógłbym skorzystać z łazienki? Łazienka jest... Pierwsze... Łazienka... Kurde! Nie umiem tłumaczyć dosłownie angielskiego. Łazienka jest... Łazienka pierwszymi drzwiami po lewej stronie. Dobra, wiem, na pewno to te drzwi. Okej. Powiedziałem, łazienka jest...
Za tobą? Behind you? No tak chyba nie za bardzo. Ale dobra, pierwsze drzwi po lewej, czyli to tutaj chyba. No dobra, to nie te drzwi, wiadomo. Okej. Okej. Jak teksturka mu się dziwnie buguje. Spoko, spoko, spoko. Przynajmniej spuściłem po sobie wodę. Okej. Ej, coś mnie popchnęło. Coś mnie tutaj popchnęło. Drzwi mnie popchnęły. Czy mogę jeszcze... Mogę jeszcze raz skorzystać, no super. Super, super, skorzystamy na zapas. No, rąk nie muszę być, chyba <laughs> nie dało się skorzystać, dobra. Greg, jak coś... O, mogę rozmawiać z Gregiem? A nie, mogłem otworzyć te drzwi. Greg, jak coś, ja już skorzystałem z tej toalety. Spuściłem oczywiście po sobie wodę, więc nie musisz tam sprzątać. Wypada kupić jakieś perfumy oczywiście. No tak, tak, Greg? A może ty masz tutaj gdzieś pod ladą perfumy? Pod ladą! To jest zwykły stolik. Chociaż tutaj jest jakieś... Tutaj jest jakaś szafeczka. Dobra, dobra, dobra. Widzę, że się dziwnie na mnie patrzysz. Widzę te twoje zęby, ten szyderczy uśmiech, który może zwiastować dużo i... Czy ja mogę biegać w tej grze? Mogę chyba biegać w tej grze. Ale boję się, że zaraz coś mnie przestraszy. Halo, halo? Kurczę, no... Nie byłbym sobą, gdybym nie posprawdzał tych drzwi. Okej, okej, spoko, spoko. Szafa? Kurczę, kto daje szafę tutaj? Kto daje szafę w holu? W sieni? Kurde, nie wiem, no. W korytarzu. Kto daje tutaj taką szafę, no? Taką creepy szafę, jakby coś miało zaraz z niej wylecieć. Ale mniejsza. Idziemy do łóżka. Idziemy spać. Koniec nocy pierwszej, noc druga. Noc? Okej, dobra. Więc możliwe jest to, że się przespaliśmy. Przespaliśmy pierwszą noc, poszliśmy do pracy i teraz wróciliśmy z pracy i teraz będziemy spędzać drugą noc. Okej, siema Greg, możemy z tobą porozmawiać? Możemy, ale tutaj coś... Nie wiem, te światła te jakoś dziwnie reagują. Witaj ponownie! Jak ci minął dzień? Co dzisiaj porabiałeś? Jeśli mogę spytać...
Pewnie, po prostu pracowałem ciężko w nowej pracy. I wiesz, niestety, no wiesz, nie zostało wiele na zakup mojego nowego domu. Mam trochę rzeczy do sprzątania, ale nie mam czasu się tym zająć. Czy chcesz mi w tym pomóc i zarobić na tym? Brzmi dobrze, ta oferta brzmi bardzo dobrze, no. Nice! Czy widzisz te butelka za twoimi plecami, za tobą? Proszę, weź je wnieś na górę, do pierwszego pomieszczenia. Po prostu weź te pudełka po schodach. Okej. Czy mogę otworzyć któreś z tych drzwi? Chyba nie. Więc ja tylko sprawdzałem, czy łazienka jest otwarta, wiesz, no tak, tak na wypadek. Tak. I też się chwilę zastanawiam nad tymi beczkami. Beczka, kurczę, nie wiem. Kontener, kontener. One wyglądają jak jakieś beczki na toksyczne odpady i nie wiem, co może być w tym takiego. Mniejsza, mniejsza. Okej. Pierwsze pomieszczenie. Ale czy są inne pomieszczenia otwarte? To jest bardzo ważne. Czy jest mój pokój otwarty? Jest mój pokój otwarty. Czy mogę pójść spać? Okej, najpierw powinienem pudełka. No spoko, spoko. Spoko. Czy tutaj jest otwarte? Miejmy nadzieję, że nie. Tutaj też. Okej, tutaj jest zamknięte. Dobra, całe szczęście, wszystko jest pozamykane. Nic mnie nie ominie. Żaden jumpscare mnie nie ominie. Okej, pudełka. Proszę. Dobra. Greg? Czemu ty trzymasz tutaj średniowieczną broń? Greg. To jest dziwne. Czemu ty trzymasz tutaj średniowieczną broń? Kurczę. Mam takie dziwne wrażenie, że cały czas jestem przez kogoś obserwowany. To jest naprawdę najgorsze. I wiem, że on się na mnie gapi, ale... Okej, Greg cały czas tutaj siedzi. Okej, weź se pudełka. Posprawdzam, czy przypadkiem nic nie otworzył. Chociaż mam nadzieję, że on się za to nie obrazi. Że nie obrazi się za to, że ja tak sprawdzam, czy drzwi są jakieś otwarte.
Okej. Dobra, drugi raz sprawdzę. W moim pokoju chyba nic nie ma. Tutaj chyba nic nie ma szafy, no raczej nie da się otworzyć, ponieważ widać, że taka no nie otwarta, nic się nie zadziało w sumie. Okej. Ale ta średniowieczna broń jest dosyć dziwna. Okej. Halo, halo, halo. Idziemy sobie po trzecie pudełeczko. Biegiem, biegiem, biegiem. Greg nadal tutaj jest. Greg nadal tutaj jest. Pyk, zamknięte, pyk, zamknięte. Weźmiemy sobie kolejne pudełeczko, Greczku. Ty się nie denerwuj tutaj. I też nie wiem, jak go nazywać. Czy Shrek w przebraniu, czy Greg? Chociaż zasadniczo to jest jedno i to samo, wiecie, no. Okej, ostatnie pudełko. Pewnie spoko. Kurde, nadal mnie korci tam sprawdzić. W moim pokoju zasadniczo chyba nic nie ma. Okej, powinienem porozmawiać z Gregiem, żeby dać jakieś zadania. Okej, dobra, spoko, spoko. Szafa zamknięta, tutaj się nie możemy napić. Okej, spoko. Mogę jeszcze tutaj wejść? Mogę jeszcze tutaj wejść. Chyba tutaj nic nie ma, raczej nie. Wszystko musimy posprawdzać. Wszystko, wszystko. Halo, halo, Greczku, witam pana. Już zrobiłem. Dobra robota. Teraz idź do spania. Zapłacę ci jutro. Dobrej nocy. Okej, okej. Dobra, spoko. Idziemy sobie do spania. Powinienem najpierw skorzystać z łazienki. Greczku, zachciało mi się skorzystać z łazienki. Więc możesz mi dać. Aha, z tobą nie rozmawiam, tak. Po prostu idę skorzystać z łazienki, spoko. Te odgłosy korzystania z łazienki są dzikie. Dobra, już skorzystałem z łazienki. Jak coś, tutaj jest znowu spuszczona woda, ja nie jestem jakimś niechlujnym, wypadło mi słowo. Niechlujnym klientem tego hotelu, więc no, spuściłem po sobie wodę, więc tak. Okej. On chyba nie jest chętny do rozmowy z nami. Okej, tutaj nam już odblokował to pomieszczenie, ale czy tutaj jest odblokowane pomieszczenie? I dobrze, że nie jest odblokowane pomieszczenie. Okej. Kolejna noc. Teraz będzie noc trzecia.
Greg? To był tylko koszmar. Uuu. To był tylko koszmar, Greczku, tak. Witaj ponownie! Jak ci się spało z zeszłej nocy? Jak mi się spało? Śnił mi się koszmar. Nie za dobrze. Miałem koszmar z zeszłej nocy. Bardzo przykro mi to słyszeć. Mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze od tego momentu. Weź miotełkę z pomieszczenia. Chyba nawet wiem, gdzie jest to pomieszczenie. A, z pomieszczenia tam, gdzie były pudełka. I po prostu umyj łazienkę. Proszę. Powiedziałem, weź miotłę i łazienkę umieć. Spoko, zamknięte. Zamknięta łazienka, więc jak ja pójdę, to ty mi otworzysz tą łazienkę, tak? Ja to widzę! A dobra, nieważne. Weźmy sobie tą miotłę, on nam otworzy to pomieszczenie i będziemy mieli dodatkowo pieniążki. Tylko może najpierw sprawdzę wszystkie pomieszczenia, czy przypadkiem nic się nie zadziało. Tutaj nadal zamknięte. To jest bardzo suspicious, że to jest nadal zamknięte. Chociaż my jesteśmy w hotelu jakiegoś dziwnego czerwonego Grega. Więc to jest wszystko możliwe. To też jest oczywiście dziwne, że on trzyma tutaj jakąś średniowieczną broń. Dobra, nie będziemy już raczej tato sprawdzać, ponieważ jest zamknięte. Miejmy nadzieję, że było zamknięte, ale spoko, spoko. Otworzyłeś nam już. Okej, powiedziałem, weź miotłę i pozamiataj, spoko. Okej. Zamiatamy, szuru buru, szuru buru, szuru buru, szuru buru. Zamiecione, tak. Ej, dał nam jakieś kluczyki. Dobra, pozamiataliśmy, ale są tutaj jakieś kluczyki. Do tego pomieszczenia. Co tutaj jest? A it's too late? Brr. Kurde! Co tutaj pisze? It's too eight, but there was a way tak Shrek 2. Aha. Okej. Miejmy nadzieję, że on się nie obrazi, jak wzięliśmy ten kluczyk. I zasadniczo, gdzie on jest? Bo to jest bardzo podejrzane, że go nigdzie nie ma.
Kurde! Shrek! Gdzie ty jesteś, Shrek? Shrek! Gdzie może być ten Shrek? Tutaj jesteś? Nie. Gdzie on poszedł? Do tego pomieszczenia? Miejmy nadzieję, że zaraz nie zaraz... Miejmy nadzieję, że zaraz... Dobra, to jest dziwne. Biegnij i nie obracaj się za siebie! Co się dzieje? Co się dzieje? Kolejny koszmar! Ktoś biegnie za nami! Ktoś biegnie za nami! O! Ja pierdzielę! Nigdy więcej! Nigdy więcej! Ja pierdzielę! Co to było? To było chore. Dobra, wszystkie pomieszczenia zamknięte. Uff. Szczerze, nie mam pojęcia, kiedy ostatni raz się tak bałem. Czyli on zeszłej nocy poszedł po ten znak, żeby tutaj nie chodzić. O. Aha! I mi grę wywaliło! Revi, ty debilu. Jak Shrek dał informację o tym, żeby nie chodzić, to wiadome jest, żeby nie chodzić po tych beczkach. Okej. Okay. Jest wieczór. Proszę pana, dlaczego wciąż nie śpi pan? Po prostu miałem koszmar. Ponownie. Tak czy inaczej. Where were you? Where were you? You were gone after I cleaned the bathroom. Miałem po prostu koszmar. Znowu. Tak czy inaczej, gdzie byłeś, jak sprzątałem łazienkę, ponieważ ciebie nie było? Przepraszam, musiałem coś zrobić i sprawdziłem toaletę, była bardzo czysta. Dziękuję. A teraz idź i śpij. Jest północ.
Zamknięte? Zamknięte, chociaż wziąłem kluczyk. Więc to jest dosyć podejrzane, że jest zamknięte. Do tych beczek się nie zbliżam. O, jeszcze mi życie miłe, żeby się zbliżać. Ej, w ogóle też mamy FPS-y. Ej, tego to nie wiedziałem, że mamy FPS-y. Dobra, wszystko zamknięte, wszystko zamknięte. Wracamy do spania, mając nadzieję, że tym razem nie prześpi nam się jakiś koszmar. A, przespałeś noc trzecią, noc czwarta. <laughs> Shrek, tak jakby... Nie wiem, czy to przez to mrugające światło, czy co? Czy wszystko okej? Tak, tak, wszystko jest okej! Tylko te małe mrugające światło! We will be fixed soon, okej. Alright then. Więc miałem nadzieję, to wszystko przez te mrugające światło. W porządku, czy jest coś, co chcesz, żebym... W porządku, czy jest coś, co chcesz, żebym dla ciebie zrobił tej nocy? Nie. A może tak? Czy boisz się krwi? Nie. Skąd to pytanie w ogóle? Idź i weź miotłę, przyjdź i posprzątaj łazienkę. Powiedziałem idź i sprzątnij łazienkę. No spoko, spoko. Czy... Shrek, nie wiem, co ci odwaliło, ale ewidentnie ktoś się pośliznął o tą mokrą podłogę i teraz tego znaku nie ma. Mam pytanie, co jest z tym nie tak? Czemu nie ma teraz tego znaku? Czemu ktoś leży w łazience? Chociaż możliwe, że Shrek miał innych gości, ponieważ w sumie jest jeden pokój zamknięty. Więc wszystko możliwe, że akurat tam miał jakiś gości, gościa bardziej, który tak jakby, wiecie co, pośliznął się o tą podłogę, ponieważ on wolał wywiesić ostrzeżenie o tym, że są niebezpieczne beczki. Powiedziałem idź i umyj, dobra, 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 spoko, spoko, spoko. Co jest, kurcze? Co się tutaj stało? Ale możemy umyć? Nie, nie możemy użyć. Możemy spuścić wodę, ba super, świetnie.
Shrek! Nie wolno tak. Czy to jest Backrooms? Nie. To jest Backrooms. To jest Shrekowe Backrooms. Halo? Halo? Czy możemy z tobą porozmawiać? Czemu ty obracasz głowę o 360 stopni? To nie jest normalne. Shrek, powinieneś się leczyć. Okej. I will let you go if you win my challenge. Jeżeli wygrasz mój challenge, zebranie 40 cebul, zbierz 40 cebulek dla mnie. A jeśli nie... O kurczę, zrobię z twojej skóry dywanik. Została minuta! Mam cię gdzieś, Shrek. Rusz swoją dupę i ja zanim ciebie pokonam. Dobra, cebula, cebula, zbieramy cebulę. Zostało mi 53 sekundy, 52 sekundy, dobra, dobra, powinienem zebrać tą cebulę. Okej, let's go. Nie wiem, w jaką stronę podążyła ta gra, ale jest dziko. Jest muzyka dzika, dobra. Tutaj są dwie cebulki, spoko, spoko. Tylko czy ja zdążę, czy ja zdążę? Shrek, Shrek, nie denerwuj się. Tutaj jest cebulka, spoko, spoko. 29 cebulek, 28 cebulek, 27. O nie! 26, 25, 24. Ja nie zdążę, ja nie zdążę. Nie ma mowy, nie ma mowy. Jeszcze tam coś było, 20. Nie, nie, nie dam rady, nie dam rady. To jest niewykonalne. To jest niewykonalne. Zebrać tyle cebulek to jest niewykonalne. 19 cebulek mi zostało. Co jest nie tak? Ej, ej, Shrek, Shrek, nie wolno tak. No nie. 16 cebul mi zostało. Ej, bo czas się tak jakby skończył. Co jest nie tak? Ej. Co jest nie tak? On idzie po mnie, on idzie po mnie. On biegnie po mnie! Ma czerwone oczy! Ma czerwone oczy! Uciekamy, uciekamy przed Shrekiem! O kurde! Shrek, Shrek, nie wolno, nie wolno! Cebulka! Kolejna cebulka! Kolejne dwie cebulki! Dobra, uciekamy! Cebulki, cebulki! O! Dwie cebule zostało, dwie cebule! Jedna!
Przeżyłem! O, dziękuję za grę. Gra została stworzona 270 godzin. Nie zostawiam ci komentarza. Mam to gdzieś. Ewidentnie ta gra nie jest dla mnie. Nie wiem, czy w ogóle będę nagrywać dwójkę. Chociaż zasadniczo pobrałem już dwójkę i miałem zamiar nagrywać dwójkę. Ale jak tutaj się działo tyle rzeczy, o kurczę. Uuu, było dziko. Tak czy inaczej, mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeśli byście chcieli więcej takich odcinków, podobnych, takich śmieszkowatych odcinków w sumie, chociaż to było coś na pograniczu śmiechu, a na pograniczu zatrzymania mojego serca. Tak czy inaczej, mam nadzieję, że wam się spodobało. A ja się z wami żegnam i cześć!